Siema, lagigos, witam was wszyscy, wszystkich serdecznie w nowej serii Zagrajmy w i tym razem będzie to Metal, Metal Slug cztery. Cóż, może króciut-, króciutko o samej grze. Jest to gra wydana w roku dwa tysiące drugim przez firmę S N K Playmore, która powstała w wyniku połączenia się S N K no i Playmore. Tylko nie wiem, co to jest właśnie ten znaczek Mega, ale chyba może to, może to jest ten, jak to się mówi, dystrybutor, ale naprawdę nie mam pojęcia. Cóż, zacznijmy grę. Mm, tak, ta gra różni się znacząco od pozostałych części i to już widzimy pierwszą różnicę. Zamiast czterech podstawowych postaci mamy dwie podstawowe, czyli Marco i Fio, oraz dwie nowe, czyli Trevor i Nadia. Ja żadnej z tych postaci prawie nie trawię, oprócz Nadii. Tylko Nadia mi się podoba i właśnie nią będę grał. Taki misja pierwsza. Cóż, ta gra została dość zimno, o, tu Machine Gun, moja ulubiona broń, dość zimno przyjęta przez graczy Metal Sluga. Ja mam co do tej gry zupełnie inne zdanie niż wszyscy, dopiero, znaczy przekonałem się do niej dopiero po jakimś czasie, ale jednak się przekonałem. No i nie za bardzo chciałem to brać, ale już trudno. Co by tu jeszcze powiedzieć? Ta gra, yy, można powiedzieć, jest właściwie robiona pod Metal Sluga jeden, znaczy w ten sam styl. W sensie, że zobaczcie, właściwie tła są bardzo podobne do Metal Sluga jeden, właśnie takie jakby składanki z przeróżnych misji. I to właściwie nie, nie tylko widać w pierwszej misji, ale także w jeszcze kilku innych. Tak, tu była ukryta ścieżka, którą jest bardzo łatwo minąć. I mamy nowy, nowy rodzaj przeciwnika, doktor, doktorkowie strzelający w nas jakimiś zmuto-, zmutowanymi snajperkami. Jeżeli nastawią, zamienimy się w małpę. Tak, teraz właśnie podniosłem taki jakby, taką jakby tarczę z medalem po środku. Jeżeli to podniesiemy, to przy, przez króciutki czas stajemy się nieśmiertelni i przez jakiś czas mamy taki jakby okres bonusowy, nie wiem jak to nazwać, Na-, nazwę to właśnie w ten sposób. Cóż, opiszę bardziej, jeżeli zdobędę to po raz kolejny, ponieważ tak na razie ciężko mi to jest opisać w ten sposób, znaczy w tej chwili. O, to mamy te, to mamy miksturkę, która nas leczy z stanu bycia małpą. Dziękuję za granaty.
O nie, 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 nie zajdziecie mi od dołu, nie, nie zajdziecie mi od dołu. Żaden z was. Dajcie mi w końcu tą, tą tarczę. Dobra, walcie te banany. A tu już powinien dostać tę tarczę w końcu. I tak jak widzicie, kiedy to podniesiemy, pojawia nam się jakby taki jakby pasek, yy, który się kurczy, że tak to nazwę. I tak, jeżeli ten, przy, przez okres, w którym mamy ten pasek, jeżeli będziemy dużo, znaczy dość, dostatecznie długo naparzać przeciwników, wtedy dostaniemy takie właśnie yy, medale, które widzimy w lewym górnym rogu pod punktami. Yy, te medale później, yy, pod koniec każdej misji dają nam, dają nam punkty, o ile oczywiście wcześniej nie zginiemy. Razem z yy, ilością zdobytych niewolników. Najlepszymi medalami są chyba szare z tego co pamiętam. I tu już mamy pierwszego bossa, który jest trudny jak na pierwszego. Znaczy nie tyle trudny co... No właściwie trudny, no nie powiem, nie powiem, że nie. Ostatni raz jak to nagrywałem, to zginąłem przy tym bossie i po prostu naprawdę nie chciałem tego pokazać. Yy... Właśnie chciałem coś powiedzieć o bossach, tylko... Aha, już wiem. Wszyscy bossowie w Metal Slugu czwórce, oj, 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 są składankami z... Są składankami wszystkich poprzednich bossów, znaczy bossów z poprzednich części. Dobra, boss pokonany w końcu. Nie było tak aż tak źle tym razem. No i misja pierwsza zakończona. Właź do środka. Do zobaczenia w misji drugiej.